Znalazłeś tę wiadomość z jakiegoś powodu i nic nie dzieje się przypadkiem. Jeśli właśnie czytasz te słowa, to dlatego, że wyższa siła sprowadziła cię tutaj. Twoja podróż przemiany właśnie się rozpoczyna, a wszechświat jest gotów przekazać ci coś, co może całkowicie odmienić bieg twojego życia. Ile razy słyszałeś, że wszechświat działa w tajemniczy sposób? Prawda jest taka, że te sposoby są doskonałe, precyzyjne i nigdy się nie mylą. Jeśli trafiłeś na tę wiadomość, to znak, że nadszedł czas, byś otrzymał coś wielkiego. Zrozum to głęboko, zasługujesz na wszystko, czego pragniesz, na obfitość, miłość, zdrowie, spokój i radość na poziomach, o jakich może nawet nigdy nie śniłeś. Aby to jednak mogło się urzeczywistnić, musisz najpierw zobaczyć siebie jako kogoś godnego tego wszystkiego. Klucz tkwi w podniesieniu swojej wibracji, w zharmonizowaniu myśli i emocji z częstotliwością tego, co chcesz przyciągnąć. Gdy to wyrównanie następuje, wszechświat reaguje natychmiast, dopasowując wszystkie niewidzialne elementy twojej rzeczywistości. Jeśli w głębi serca czujesz intensywne pragnienie, jakby w tobie rosła płonąca iskra, wiedz, że to nie przypadek. Niewielu ludzi zobaczy tę wiadomość, ale ty ją znalazłeś, i to jest bezpośredni znak od wszechświata, że coś ogromnego właśnie zaczyna się manifestować w twoim życiu. Zapisz teraz w komentarzach trzy pragnienia, które poruszają twoją duszę. Ten prosty akt nie jest tylko symbolem, to wibracyjny dekret. Kiedy zapisujesz swoje pragnienia, wysyłasz polecenie do pola kwantowego, aktywując energię, która zaczyna kształtować twoją rzeczywistość. W tej samej chwili niewidzialne siły zaczynają działać na twoją korzyść. Pojawią się niespodziewani ludzie, przeszkody znikną, a sytuacje, które wydawały się odległe, ułożą się w naturalny sposób. Jakby sam wszechświat po cichu spiskował, by poprowadzić cię ku przeznaczeniu, które od zawsze należało do ciebie. Zamknij teraz oczy i zobacz przyszłość swoich marzeń. Zobacz każdy szczegół, miejsce, w którym żyjesz, ludzi wokół, komfort, radość i pełnię, które odczuwasz. Im wyraźniejsza wizja, tym silniejsze pole energii, które zaczyna cię otaczać. Wdzięczność to ukryty sekret manifestacji. To najszybszy kanał do wyrównania wibracji z przepływem obfitości. Zanim rozpoczniesz dzień, podziękuj za wszystko, za życie, za małe zwycięstwa i nawet za wyzwania, które cię wzmocniły. Ta prosta postawa natychmiast zmienia twoją częstotliwość i zbliża cię do spełnienia pragnień. Ale istnieje coś jeszcze potężniejszego, działanie inspirowane. Nie wystarczy marzyć. Trzeba działać z intuicją, podążając za subtelnymi znakami, które wszechświat wysyła, gdy twoja wibracja jest wysoka. Te natchnienia to boskie zaproszenia, byś ruszył w stronę swojego celu. Neville Goddard nauczał, że wszechświat nie odpowiada na słowa, lecz na wewnętrzne odczucie bycia.
Dlatego prawdziwa manifestacja następuje wtedy, gdy uczucie posiadania jest silniejsze niż pragnienie. Gdy czujesz, jakbyś już posiadał to, czego pragniesz, wszechświat rozpoznaje to jako prawdę i przemienia to uczucie w rzeczywistość. Teraz nadszedł moment, by poznać niezawodną metodę Neville'a Goddarda, sekret przyspieszający każdą manifestację. Opiera się ona na trzech filarach: bezpośrednim rozkazie, wibracyjnym dostrojeniu i całkowitym poddaniu. Pierwszy krok to bezpośredni rozkaz. Ogłoś wszechświatowi, czego pragniesz, z niezachwianym przekonaniem, jakby to był rozkaz. Powiedz, rozkazuję, aby obfitość płynęła swobodnie w moim życiu teraz. Wypowiadając to z pewnością, wysyłasz do pola kwantowego jasny sygnał, a ono odpowiada bez wahania. Drugi krok to dostrojenie wibracyjne. Po wypowiedzeniu rozkazu zamknij oczy i poczuj radość, jakbyś już żył w tej rzeczywistości. Poczuj dotyk, dźwięki, zapachy i przyjemność płynącą z osiągnięcia celu. Twoje ciało musi wibrować, jakby manifestacja już się dokonała, to właśnie ta wibracja przekonuje wszechświat, że to prawdziwe. Trzeci krok to całkowite poddanie. Po wypowiedzeniu rozkazu i poczuciu emocji odpuść całkowicie kontrolę. Nie próbuj wymuszać rezultatu ani wątpić w boski czas. Zaufaj, że wszechświat już wszystko organizuje w najdoskonalszy sposób. Kiedy odpuszczasz, energia zaczyna płynąć, a cud się dzieje. Wprowadź to w życie już teraz. Po przebudzeniu wypowiedz swój rozkaz z wiarą. Przez pięć minut wizualizuj wymarzoną rzeczywistość z prawdziwą emocją. Potem odpuść, zaufaj i żyj z lekkością. Powtarzaj ten proces przez siedem kolejnych dni. Zobaczysz synchroniczności, otwierające się możliwości i wyraźne znaki, że wszechświat odpowiada. Sekret nie tkwi w kontroli, lecz w zaufaniu. W działaniu inspirowanym, w głębokim czuciu i w życiu tak, jakby to już było prawdą. Neville Goddard mawiał, że wyobrażać sobie z wiarą to stwarzać. I właśnie tego wszechświat chce od ciebie teraz. Wyobraź sobie, poczuj, uwierz i przyjmij. Nie ignoruj tego wezwania, zostałeś wybrany, by to przeczytać. Coś wielkiego właśnie zmierza w twoim kierunku. Poczuj to, wibruj i wypowiedź. Przyjmuję cud, który do mnie nadchodzi. Nie wystarczy myśleć. Trzeba czuć, jakby to już było prawdziwe. Emocja jest paliwem. Bez niej prawo przyciągania traci moc. Jeśli wizualizujesz bogactwo, ale wibrujesz lękiem lub zwątpieniem, tworzysz blokady. Połącz się z pożądanym obrazem i poczuj pewność, radość i wdzięczność, jakby wszystko już się spełniło.
Im prawdziwsze uczucie, tym szybciej wszechświat odpowiada. To właśnie wewnętrzna spójność w działaniu. Trzeci filar – działanie inspirowane. Umysł wyobraża, serce wibruje, a ciało potwierdza to ruchem. To nie działanie z niepokoju, lecz z intuicyjnej pewności. Gdy pojawi się impuls, nowa okazja, odpowiedz bez wahania. Pełne wyrównanie między myślą, emocją i działaniem przyspiesza rezultaty. Codzienna praktyka przemienia zbiegi okoliczności w otwarte drzwi. Zrób z tego nawyk. Wzmacniaj jasne myśli, dostrajaj emocje i podejmuj kolejny możliwy krok. Nie tworzysz pojedynczego wydarzenia, aktualizujesz swoją tożsamość do częstotliwości obfitości. Jeśli ta wiadomość cię odnalazła, to znak, że prawo już działa. Przyjmij to wezwanie i wejdź na wyższy poziom. Teraz zmierz się z główną przeszkodą, ograniczającymi przekonaniami. To niewidzialne ściany, które blokują twój potencjał. Od dzieciństwa cudze idee stawały się twoimi prawdami. Zwroty jak pieniądze są trudne czy nie zasługuje sabotują twoje działania. Zmiana życia bez zmiany przekonań to jak budowa domu na gruzach. Oczyść umysłowy grunt i napisz scenariusz od nowa. Zwycięzcy różnią się od reszty pracą wewnętrzną. Prosperujący ludzie obserwują swoje myśli, odrzucają stare etykiety i instalują nowe przekonania. Przyjmij jako zasadę, sukces jest nieunikniony. Jesteś dziedzicem obfitości i dzieli cię od niej jedynie korekta przekonań. Krok pierwszy, rozpoznaj. Obserwuj automatyczne myśli o pieniądzach, miłości i sukcesie. Gdy pojawi się kto nie dla mnie, znalazłeś blokadę. Przykład, pragniesz bogactwa, ale kojarzysz je z problemami. Nazwij to przekonanie, traci moc, gdy zostaje ujawnione. Krok drugi, zakwestionuj. Skąd wzięła się ta myśl? Jeśli została wyuczona, może zostać oduczona. Zamień pieniądze są trudne na pieniądze to naturalny, obfity przepływ energii. Powtarzaj, aż ciało w to uwierzy. Krok trzeci, zastąp. Zainstaluj afirmacje zgodne z życiem, którego pragniesz, jestem godny, obfitość mnie odnajduje, tworzę wartość i otrzymuję podwójnie. Krok czwarty, czuwaj. Gdy pojawia się ograniczająca myśl, rozpoznaj ją i natychmiast zastąp. Łagodnie, lecz stanowczo. Krok piąty, wizualizuj nowego siebie. Każdego dnia odgrywaj w wyobraźni swoją wolną, spokojną i obfitą wersję. Podświadomość uczy się poprzez obrazy i emocje. Niewielu wytrwa, bo to wymaga konsekwencji i odwagi. Ale ty jesteś tutaj, a to znaczy, że należysz do tych, którzy idą naprzód. Wybierz, by wyjść ze strefy komfortu. Każdy spójny krok przeprogramowuje twoje przeznaczenie. Masz w sobie klucz, o którym mówił Neville Goddard. Czuj, zanim zobaczysz. Gdy uczucie się zmienia, świat podąża za nim. Zamknij oczy i wejdź w scenę spełnienia.
Otwórz oczy i wykonaj zainspirowany ruch. Powiedz z mocą. Wyrównuję się, działam i przyjmuję. Codzienna prosta praktyka. Po przebudzeniu, jasna intencja, przez pięć minut, prawdziwa emocja, w ciągu dnia, jeden natchniony gest, wieczorem, konkretna wdzięczność. Utrzymuj to przez siedem kolejnych dni. Zauważ znaki, przyjmij okazję, pozwól na przemianę. Jesteś zdolny. Jesteś godny. Jesteś przyczyną, która poprzedza skutek. Zapisz teraz trzy pragnienia swojej duszy. Przekształć intencję w dekret, a ścieżkę w rzeczywistość.